Dzień dobry. Nazywam się Stéphane Berg i w tym kęsie klinicznym omawiam augmentację bocznego grzbietu z Augma Bond Apatite. Pacjentką jest 70-letnia niepaląca kobieta. Ekstrakcja została wykonana wiele lat wcześniej, a teraz nie ma wystarczającej ilości kości, aby wszczepić implant. Występuje bardzo cienki grzbiet i należy wykonać augmentację boczną. Tutaj wykonałem nacięcie pośrodku grzebienia i możemy zobaczyć cienką kość. Przed augmentacją musimy najpierw wykonać dekortykację kości. Dekortykacja to jedyny sposób na dostarczenie większej ilości krwi i komórek kostnych bezpośrednio z tkanki kostnej za pomocą czynników wzrostu. Zwiększa unaczynienie, prowadzi do regeneracji komórek kostnych, stymuluje komórki kości gąbczastej, a zwiększa przyrost kości. Dekortykacja musi być skuteczna i poważna, ponieważ krwawienie jest kluczem do sukcesu. Dekortykacja musi być agresywna i musi dotrzeć do kości gąbczastej. Unaczynienie jest kluczem do przeszczepu, a augma naprawi ubytki kostne powstałe podczas procesu dekortykacji. Dodać cement kostny i mocno docisnąć suchą, sterylną gazą. Dobrze ubić materiał. Zszyj płat z naprężeniem i przykryj odsłonięty obszar osłoną Augma Shield. Zszyj osłonę Augma Shield na miejscu. Tutaj możemy zobaczyć materiał na pooperacyjnym zdjęciu rentgenowskim. Ze względu na osobiste okoliczności pacjenta, reoperacja w tym przypadku miała miejsce rok po augmentacji. Zwykle w tego rodzaju przypadkach ponowne otwarcie można wykonać 5 miesięcy po augmentacji. Rok później prawdziwa nowa kość wystarczająco szeroka dla implantów. Kość jest dobrze unaczyniona i byłem w stanie przeprowadzić skuteczne wszczepienie implantu we własnej żywotnej kości pacjenta. Dodatkowo trzonowiec został usunięty, a panewka przeszczepiona apatytem kostnym Augma. W wyniku zabiegu uzyskano wystarczającą ilość kości dla implantu o szerokiej średnicy 5 mm i tego zwykłego implantu. Rezultatem jest nowa boczna płytka kostna. Mamy nową bioaktywną kość. Zapraszam do obejrzenia tego przypadku i setek innych w Augmaflix. Dziękuję za poświęcony czas.